Cześć kochani, witam Was w trzecim i ostatnim vlogmasie w 2020 roku. Wasza obecność bardzo umiliła nam te przygotowania do świąt. Do gwiazdki dosłownie kilka dni, więc przed nami ostatnie szlify, pakowanie prezentów i święta. Przy okazji chciałam Wam pokazać trochę nowości w naszym mieszkaniu. Pokażę nowe rzeczy z Pepco. Ja wiem, że już niektórzy z Was piszą mi: Monika, przestań pokazywać te rzeczy z Pepco, no bo my zbankrutujemy. No ale co mam zrobić? One są po prostu tak fajne i tanie, że no nie mogę się powstrzymać. Zobaczcie, co kupiłam. Podstawki z takimi doniczkami. Ja już dawno szukałam czegoś, co jakby ożywi to miejsce przy telewizorze, no i udało mi się to zrobić za pomocą właśnie tych podstawek z Pepco. Każda kosztuje po 30 zł. Do tego dokupiłam dwa komplety takich malutkich światełek i to jest koszt po 6 zł. I ponieważ my mamy taką taśmę LEDową za telewizorem, to możemy odpowiednio sobie ten LED ustawiać, no i tam wiecie, zmieniać klimat. Najlepiej wyglądają te podstawki, te światełka z niebieskim światłem, ale możemy sobie też jakby te kolory zmieniać, więc jeszcze bardziej ten klimat świąt i też takiego, wiecie, fajnego wieczoru się tworzy. Bardzo fajna sprawa i niedrogo. Ja w internecie widziałam takie podstawki, słuchajcie, za 70 zł, 80, więc myślę, że tutaj Pepco absolutnie jak zwykle jest najlepszy pod kątem ceny. Eryczek, tak jak każde dziecko, ma kilka takich czynności, których nienawidzi. I to na przykład czyszczenie noska albo obcinanie paznokci. Do tych czynności należy też mierzenie temperatury. I powiem Wam, że zawsze mierzenie temperatury u nas to po prostu był koszmar. Eryczek ten, wiecie, ten termometr gdzieś tam gubił, nie chciał sobie tej temperatury zmierzyć, a wiadomo, że u niemowlaka to mierzenie temperatury to jest częsta czynność. No i jakby tą sytuację odmienił termometr z Neno Polska. Ja dostałam go w paczce marketingowej, przyznaję, ale bardzo ten sprzęt mi się sprawdza. Pokażę Wam, jak działa. To jest takie urządzenie, zresztą teraz już każdy wie, no bo odkąd sami wiecie, co się dzieje, to mierzenie temperatury to jest też częsta czynność w miejscach pracy, w placówkach medycznych i tak dalej. Włączamy go sobie, no i słuchajcie, wystarczy takie jedno pstryknięcie, już mamy zmierzoną temperaturę, trwa to dosłownie sekundę. Jest to super sposób na zmierzenie temperatury niemowlakowi. Taki sprzęt kosztuje 125 zł i myślę, że warto.
Kochani, jak widzicie, u nas dzisiaj weekend. Mój mąż pracował w ten normalny weekend, więc w tygodniu udajemy, <laughs> że mamy czas dla siebie. Wychodzimy właśnie na spacer. Jak widzieliście pewnie na zdjęciach, to my mieszkamy na warszawskiej Woli. Niektórzy twierdzą, że jest to bardzo betonowa dzielnica, a z moich vlogów pewnie wiecie, że to nie do końca prawda, ale rzeczywiście są niektóre jej fragmenty, które świadczą o tym, że mamy wrażenie, że żyjemy w betonowej dżungli.
No niektóre fragmenty wyglądają jak Hongkong, wspominany wielokrotnie w artykułach. Nie mieszkamy bezpośrednio w tym Hongkongu, ale dość niedaleko, ale taka jest specyfika nowych bloków i tego, co powstaje tutaj, nie tylko na Woli, na wielu warszawskich dzielnicach, ale nam się żyje tutaj dobrze.
Przy okazji zapraszamy Was na wspólny odcinek, który jest już na moim kanale. Tradycyjnie link tutaj w górze ekranu. Wspólny odcinek występuje tam w nim też mój mąż Grzegorz. Zapraszamy Was serdecznie oboje, prawda?
Tak jest, zapraszamy na mój gościnny udział u Moniki. Może nie ostatni, zobaczymy, czy Wam się będzie to podobało. Do zobaczenia.
A przed nami ważna misja, bo musimy zapakować świąteczne prezenty. Eryczek będzie nam pomagał, to <laughs> znaczy spróbuję. Mój mąż Grześ od co najmniej, nie wiem, 2 lat albo od roku namawia mnie na to, żebym nauczyła się grać w szachy. No ale nigdy nie miałam motywacji i zawsze tam olewałam to. Ale przyznam, że zadziałała na mnie magia kina, a konkretnie <laughs> magia z serialu Gambit Królowej i jak tylko obejrzeliśmy całość, to postanowiłam, że muszę czym prędzej nauczyć się grać w szachy, tak jak ona, będzie tak super i tak dalej. <laughs> Więc teraz wieczorami, jak już Eryczek idzie spać, Grześ próbuje mnie nauczyć. Skutek, efekt jest różny, no ale staram się. Rozpoczynam jak w filmie. <laughs> Tyle się nauczyłam.
No to jest w ogóle najpopularniejsze rozpoczęcie w szachach. Pionek na E4. A dlaczego? Dlatego, że...
No bo chodzi o to, żeby tutaj grać w tym środku, tak?
No chodzi o to, żeby zdominować środek pola. Żeby grać cały czas środkiem pola.
Więc to, co Monice staram się tłumaczyć jako ktoś, kto grał w szachy jeszcze w czasach i licealnych, i gimnazjalnych, czyli w średniowieczu, to to, że właśnie jest kilka takich zasad, które nie tyczą się tego, jak się figury poruszają, tylko co w grze trzeba robić.
W średniowieczu.
Twój ruch teraz. Podoba Ci się gra w szachy?
<laughs> Podoba mi się, zwłaszcza, że ładne zdjęcia można sobie zrobić przy szachownicy. Kochani, w tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Przypuszczam, że publikacja tego odcinka będzie miała miejsce w święta, więc chciałam Wam życzyć zdrowych, pogodnych i wesołych świąt. Dziękuję bardzo, że jesteście ze mną, bo Wy jesteście największą motywacją do pracy. Tradycyjnie proszę Was o subskrypcję, komentarze i łapki w górę. Trzymajcie się i do zobaczenia w nowym roku. Aha, no i jeszcze jedno. W nowym roku mam dla Was niespodziankę. Będę się odchudzać.